Lampy A cztery B osiem są to lampy Bi-xenon skrętne. I, i dlaczego trafiły? Bo klientowi spodobała się moja realizacja, gdzie tutaj zamiast tej tradycyjnej listwy LEDowej e, zakładałem moduły z kierunkowskazem i, i właśnie to będziemy robić. No i bardzo słabo lampy świecą i to pomimo tego, że są e, te same żarówki, co prawda zamienniki, a to też takie troszeczkę jest złudne, no to, no to są dwie różne barwy. Także muszę ustalić, dlaczego świecą w dwóch różnych barwach. Obstawiam, że są w różnym stopniu wypalone lustra, ale przy lampach zamiennikach to też różnie bywa i czasami od nowości potrafią świecić różną barwą. W związku z tym też zrobię pomiary, żeby ustalić, ile kelwinów ma poszczególna żarówka, czyli jaką barwą świeci.
Later.
Tak wygląda obudowa w, e, świeżo po rozklejeniu, czyli nie jest deformowana, nie jest nigdzie cięta. Ładnie taką lampę idzie rozebrać, rozkleić właściwie <clears throat> bez uszczerbku i bez śladów tutaj na obudowie. To jest listwa z Audi A cztery B osiem. Takie listwy na pewno nieraz widzieliście. Ona jest zmodyfikowana w tej chwili przeze mnie. Zobaczcie po uruchomieniu, co się dzieje. Super, co? Mało tego, em, oprócz tego przywitania i tego, że świeci sobie ta listwa na biało, co w standardzie niemal każde Audi ma, no to tego nie ma żadne, że jeszcze w tej, w tym, w tej samej listwie mamy też kierunkowskaz, czyli białe światło, tak, po odpaleniu auta mamy białe światło, które się zapala, po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie. O, czekajcie, bo to ciężko mi jedną ręką zrobić. Mamy białe światło I kierunkowskaz. Kończymy manewr kierunkowskazu, z powrotem białe światło się zapala.